Moja przyjaciółka ma chłopaka.
Wow, super! <laughs> Nie no, co ty? Będę się odzywać. Tak, Tomek cię lubi. Żaden chłop nie zniszczy tego, co mamy. Besties!
<laughs> Małgosiu, weź, bo ci jeszcze kurwa uwierzę. Halo, Gosia? Numer obecnie jest zajęty. Gosia, chcesz iść na drinka? Wyświetlono. Hej, Gośka, wszystko git? Wyświetlono.
Hej, Gosiu, zostały mi 3 dni życia! O, hej, przepraszam, sorki, nie mogłam, my z Tomkiem byliśmy na Maderze, współczuję.
Nawzajem. I tak jest zawsze. Zaczęłam się zastanawiać. Czy to jest jakiś związkowy rytuał? Jak zaczynasz się spotykać z samcem bądź samicą, Mnie tu nie ma teraz.
znikasz! Małgosiu, to nie jest zabawa w chowanego, ja cię nie będę teraz szukać!
Rozważałam wiele możliwości. Od wszy, Niechęci, zazdrości, do wszelakich chorób wenerycznych, mojej niechęci do społeczeństwa, tego, że Gośkę porwali, czy tego, że jestem singlem i nie chcą mnie w swoim towarzystwie dla par.
Nie mam wszy. Ja się świetnie bawię, kur...
Ale ty robisz overthinking.
Nie?
Ja po prostu jestem over this, bo ty się nie umiesz cieszyć czyimś szczęściem.
Umiem!
Ja bym chciała!
A ja nic nie wiem!
Ja wiem, że jest Gośka i ma Tomka. I byli na Maderze. Bitch. Jak masz przyjaciela, bądź przyjaciółkę. Nie ghostuj! Ja się martwię, tęsknię i ja chcę tylko wiedzieć, co u ciebie, no! Bo się przyjaźnimy. Podobno. Na poważnie. Dbajcie i pamiętajcie o swoich bliskich. Gośka, jak to oglądasz, odpisz mi, czy idziemy jutro do kina. A wy wpadajcie na Instagrama.